Cześć wszystkim. Dzisiaj postanowiłem zmienić żarówkę w zegarze konsoli Alfa Romeo 156, wersja po lifcie. Nie wiem, czy jest różnica z przed liftem czy po lifcie, ale po lifcie jest tragedia. Trzeba skręcić cały tutaj osłonę tego tunela, skrzyni, mieszka, to wszystko, tutaj radio. Każą też wyciągać te imbusy, ale u mnie nie chciały pójść. Jak wyciągnąłem panel sterowania klimatyzacją i tak dalej, udało mi się, wkładając rękę z tej strony, jest całkiem dużo tam miejsca, można wyjąć, udało mi się wyjąć trzymadełko, nie <laughs> wiem jak to nazwać profesjonalnie, udało mi się to wyjąć, wymacać i za chwilkę wsadzę tutaj żarówkę. T5, 1,2 W. No, już żarówka siedzi sobie. Teraz wsadzę ją tam w to miejsce, tak nawet prosto to wyczuć. Jest tam taki dziubek. Tam jest to tak zrobione, że nie da się tego włożyć źle. W sensie nie można się pomylić. Nie wiem, czy będzie coś widać. Spróbuję włączyć. No, tu się świeci. Nie trzeba nic zmieniać. Tutaj oczekiwany efekt jest. Tam z tyłu są dwie żaróweczki. A tu nie trzeba zmienić. Tam z tyłu są dwie żaróweczki, ale ta jedna w moim przypadku była ok. Niektórzy piszą, żeby zmieniać wszystkie naraz, bo ciężko się dostać. Mi to zajęło, myślę, że z 20-30 minut, ale to chyba tylko dlatego, że te plastiki już mają swoje lata i tak się trochę cychałem to odkręcać, bo tam pękało wszystko po drodze. Natomiast składanie nie powinno mi zająć więcej niż 15 minut. Od cała robota. 100 śrubek, wszystkie tego samego typu, to też plus, bo nie trzeba myśleć co, gdzie, w której kolejności pakować, wszystko jest to samo. Do całej robocizny wykorzystałem krzyżakowy jeden i chyba tylko tyle. Także pozdrawiam serdecznie i powodzenia w takiej mechanice domowej. Cześć.